Dzisiaj jestem na wielkiej wieży i muszę polecieć jak najdalej jako samolot. Uwaga, teraz się rozpędzam i zobaczcie, pum, doleciałem tak daleko.
Luczek, ty jesteś taki słaby!
E.
Mój samolot będzie o wiele lepszy.
O.
Patrz, jak ja jestem wysoko!
Czekaj, ale jak ty jesteś aż tak wyżej? Nie no nie, ja muszę iść do Pimpka do wieży, bo zobaczcie, ja mam tylko dziesięć pięter, żeby się rozpędzić, a Pimpek aż dwadzieścia pięć, wbijam do ciebie. I ty jesteś tak wysoko, to jest nieporównywalne z tym moim, ja jestem tak nisko.
No widzisz, Luczek, i do tego ja też teraz mogę zostać samolotem i się rozpędzę jeszcze wyżej od ciebie.
O.
Patrz na to, lecę!
Wow, ty jak ty poleciałeś daleko, ty w takim razie ja spróbuję polecieć razem z tobą. Dawaj, Pimpek, rozpędźmy się z twojej wieży.
O nie, ty masz zakaz rozpędzania się z moich pięter.
E.
Ty musisz swoje piętra zrobić takie wysokie, ja ci nie pozwolę.
O. No nie, no co, to w takim razie muszę się cofnąć i zrobić wyższe piętra od Pimpka, bo on ma naprawdę je bardzo wysokie. A ja tutaj na dole nawet nie mogę bardziej się rozpędzić, bo Pimpek i tak będzie lepszy ode mnie. Dobra, ale spróbuję się rozpędzić drugi raz.
Ja też spróbuję, ale ta twoja wieża jest taka słaba, co to ma być?
Ej, ja znowu doleciałem do tego miejsca, no nie. Jednak jestem naprawdę bardzo słaby, ale chwilę, przecież ja mogę sobie dokupić jedno piętro za pięćset monet, więc uwaga, kliknę sobie i wow, teraz jesteśmy wyżej.
Chwila, jesteś już na jedenastym piętrze i ty możesz je kupować cały czas.
Woohoo!
Patrz, ale i tak nigdy nie dosięgniesz do moich dwudziestu pięciu pięter.
Nie no nie, teraz to mnie naprawdę denerwujesz. Ja wezmę sobie tutaj teczkę z kasą, bo jesteśmy przyjaciółmi, a jeżeli gra się razem, to dostaje się więcej. I kupię sobie więcej pięter, zobacz, teraz będę mieć ich prawie tyle co ty.
Ej, co ty robisz? Czemu ty cały czas kupujesz te piętra?
Woohoo!
Masz już ich czternaście!
I bardzo dobrze, już prawie cię doganiam, jestem prawie twojej wysokości. Czekaj, jestem ciekawy teraz, jak bardzo się mogę rozpędzić. Uwaga, w tym momencie skaczę i lecę jako samolot.
Ja też lecę i co?
Woohoo! O.
Doleciałem wyżej od ciebie!
No nie, ale czekaj chwilę, ja pobiłem mój poprzedni rekord, tak. A jestem ciekawy, co jest na samym końcu tego, bo musimy rozpędzić się jak najszybszy samolot.
Ja nie wierzę, na końcu będzie coś naprawdę epickiego.
Woohoo!
Pewnie najlepszy samolot na całym świecie. O nie, ja będę tam pierwszy.
Czekaj chwilę, ale ty masz na plecach jakiś papierowy samolot. Ty, ja też chciałbym mieć taki kartkowy, on kosztuje tylko pięćset monet.
O nie, Luczek, ja już mam taki ulepszony.
O, wow.
Zobacz, twój jest troszeczkę gorszy, a mój odrobinkę lepszy.
Nie no, ty teraz kłamiesz, dobra, chcesz po prostu, żebym nie skakał tak daleko jak ty, a zobacz, teraz się rozpędziłem jako ten samolocik, jestem na zielonym.
Luczek, ale ja ciebie przeleciałem.
Woohoo! A...
Jestem o wiele dalej od ciebie i zarabiam mnóstwo pieniędzy.
O nie, dobra, teraz sobie zdenerwowałeś, biorę sobie drugi poziom tego mojego samolociku i nawet trzeci i teraz mam taki wielki, zobacz, taki zagięty.
Haha, ale Samolot, a zobacz na mój, jaki on jest nowoczesny.
E...
Wiesz co, ty nigdy nie będziesz mieć lepszego papierowego samolotu ode mnie. Ja idę na swoją wieżę, nara leszczu, teraz cię prześcignę.
Ale ja jestem ciekawy, jak lecę z tym samolotem i nawet dokupię sobie parę pięterek. I teraz, o nie, one są coraz droższe, chyba nie będę jednak tak wysoko jak Pimpek.
No widzisz, <laughs> ho, i co teraz? Ja jestem mega wysoko i zarabiam mnóstwo kasy.
O. Czekaj, ty masz ich dwadzieścia siedem aż tych pięter, a ja prawie jestem w sumie koło ciebie, więc zaraz będziemy tak na równi.
Nieprawda, Luczek, nie będziemy na równi. Wiesz dlaczego?
E...
Bo teraz kupuję jeszcze więcej pięter od ciebie.
Co chwilę, jak to więcej pięter? Ja tutaj się patrzę i nic tutaj nie ma. Chwilę, ty teraz jesteś wyżej! No co?
Ahaha, i co teraz? Widzisz, jaka moja wieża jest ogromna?
O.
Masz trzydzieści siedem pięter. Ona jest chyba największą wieżą na świecie.
To jest niesprawiedliwe. Dobra, wiecie co, widzowie? Ja spróbuję kupić sobie plus dziesięć pięter za czterdzieści robuxów i chcę naprawdę polecieć dalej od Pipka, tylko żal mi trochę tych robuxów.
Ha, ty masz tylko osiemnaście pięter, ale jakim cudem nagle masz ich dwadzieścia osiem? Czy ty je przypadkiem nie kupiłeś za robuxy?
Ha! Tak, kupiłem je tak jak ty, widzisz to i za chwilę będę w twojej wysokości!
Nie, tak być nie może. No to zobacz, jak wielka jest teraz moja wieża.
O.
Ej, widzisz mnie tam z góry? Ja ciebie widzę i uwaga, teraz kupuję pięćdziesiąt pięter i jestem na samej górze.
O. O! Co? Nie, chwileczkę, ty naprawdę masz ich tak dużo? Nie, nie, proszę, nie rób tego, ja naprawdę nie chcę być w tak tyle, ty nie możesz mi tego zrobić, ty masz ich aż osiemdziesiąt osiem!
Luczek, zaraz będę mieć sto, a może i nawet pięćset.
Hmm.
I wiesz, jak ja daleko lecę tym samolotem.
Ho.
Hej, musiałbyś to zobaczyć.
Czekaj, ja też lecę bardzo daleko, patrz, jestem teraz na prawie czerwonym, czyli twoim kolorze i to jest mój nowy rekord, poleciałem dosyć daleko, ale wiecie co, ja w tym momencie chcę troszkę oszukać to wszystko i za chwilę kupię sobie nawet taki samolot za osiemdziesiąt robuxów, który sprawi, że będę leciał naprawdę bardzo daleko i on jest naprawdę premium, Pimpek.
I jak tam, co ty w ogóle mówisz?
Woohoo!
Jaki niby samolot? Mój za to jest taki mocny, ten twój na pewno nie doleci dalej ode mnie.
Czekaj, ale wszedłem teraz na twoją najwyższą wieżę i nawet cię nie widzę, czy ty teraz jesteś w locie?
Tak właśnie sobie leciałem, ale czekaj, ty nie możesz lecieć przez moją wieżę, co to ma być?
Nie no, Pipek, mnie to nie obchodzi, teraz lecę tutaj z tobą, uwaga, rozpędzam się jak najdalej, zobacz jak to wygląda!
Ty jesteś oszustem, wracaj tutaj w tej chwili!
Wow! Co jest? O, zobacz jak ja daleko lecę i chwilę za chwilę może będę na końcu, ale nie, już mi się spadochron otworzył i wyleciałem idealnie na niebieskim polu.
Ja też jestem na niebieskim, ale nigdzie cię nie widziałem.
O.
No nie, teraz masz zakaz wchodzenia na moją wieżę, wywalę cię w tej chwili!
No dobra, wiesz co, ja nie chcę już z tobą rozmawiać. W takim razie wydam teraz jak najwięcej robuxów, żeby moja wieża była wyższa od Pipka i chcę dolecieć do samego końca. Ej, i ty mnie podglądasz!
Ale to jest kupa, no nie mogę!
Hehehe.
Moja wieża jest taka duża, a twoja super słaba. Ja nawet kupię troszeczkę lepszy samolocik i teraz będę na pewno lepszy.
Ho, ho, ho.
Tak, to lepiej zobacz, ile ja mam pięter, a ile ty, a za chwilę kupię sobie jeszcze plus pięćdziesiąt pięter, teraz to już naprawdę cię rozwalę.
Chwileczkę, co ty teraz zrobiłeś?
Da, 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 da.
Nie, nie pozwolę ci na to!
Uuu.
W takim razie czemu ty masz sto dwadzieścia osiem pięter?
Ho, ho.
Ja nie mogę być gorszy od ciebie!
I bardzo dobrze, czekaj, ja w tym momencie mogę kupić kolejny samolocik taki czerwony za dwieście robuxów, a chwilę, Pimpek, ty znowu mnie przegoniłeś!
O tak, zobacz ile mam pięter, sto trzydzieści, a nawet sto osiemdziesiąt!
O.
Czy ty to rozumiesz, ile to jest pięter?
Nie!
Ty nigdy nie będziesz mieć ich aż tak dużo!
O, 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 no nie, dobra, w takim razie widzowie, muszę się skupić, dobra, spróbuję sobie na razie polecieć samolotem z tego wielkiego wieżowca, uwaga, popatrz jak ja lecę!
No nieźle, ale ja lecę jeszcze dalej!
Woohoo! Dobra, zaraz się to okaże, bo teraz ten samolocik w sumie chyba jest słaby, chociaż nie rozpędza się i patrz, za chwilę będę już na samym końcu, ale nie, już był bardzo na dole i nawet wyleciałem na moim kolorze, czyli takim niebieskim.
Wiesz co, Luczek, musisz przetestować, mieć dwieście pięter, to jest naprawdę mega mocne, ja nawet nie widzę mojej wieży od tego skoku.
Hmm. O. No nie, dobra, teraz to mnie namówiłeś. Wydam tutaj nawet dziesięć tysięcy robuxów. Wszystko tutaj wydam, żeby lecieć jak najdalej jako ten samolot i kupię sobie nawet najlepszy, lepszy od twojego.
Co ty mówisz? Nie ma opcji, że ty będziesz mieć lepszy samolot ode mnie.
Mhm, mhm.
Mój papierowy samolocik jest taki dobry i mega ostry. Ja lecę najdalej jak tylko potrafię.
To się dopiero okaże, bo ja teraz kupuję po raz kolejny plus pięćdziesiąt pięter i wydaje mi się, że już mam nawet trzysta.
Co? Jak to trzysta pięter? To strasznie dużo, nie wierzę ci, dopóki tego nie zobaczę.
O, tak, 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 tak.
A, i jest za dużo!
O. Ej, czekaj, teraz kosztuje czterysta robuxów powiększanie, ale wiesz co, mnie to nie obchodzi, chcę mieć wyższe od ciebie, chcę mieć normalnie pięćset pięter i chcę zobaczyć, jak teraz będę lecieć.
To jest niesprawiedliwe, no co to ma być?
Tak, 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 tak.
Ja muszę w takim razie cię trochę przegonić, ale ty cały czas kupujesz te piętra, to jest niemożliwe, żeby cię przebić.
O, o, o. Czekaj chwilę, ja chcę zobaczyć, gdzie ty w ogóle jesteś z twoją wieżyczką, bo ja nawet nie wiem, gdzie ja tutaj jestem. Czekaj, nie, ty byłeś chyba z tej strony. Czekaj, czy ja widzę w ogóle twoją wieżę? Tak, to jest tutaj, ale jesteś taki dalej.
Ej, Luczek, a ja ciebie nie widzę w ogóle. Muszę wejść na twoją wieżyczkę. Wow, jakie to jest wysokie.
Uhoho.
Dlaczego ty jesteś aż tak wysoko na tej wieży?
Bo ja się postarałem, wiesz, i teraz nawet kupię sobie podwójny samolot za osiemset robuxów i chcę pobić największy rekord na świecie. I teraz zobaczysz, patrz, jak będę wyglądać w tych podwójnych samolotach.
Kupiłeś najlepszy papierowy samolot, jaki tylko jest możliwy.
Tak.
Dobra, teraz mnie może prześcigniesz, ale i tak mi się wydaje, że jestem lepszy. Co ty na to, żeby się zmierzyć?
Tak, musimy to zrobić, tylko czekaj, ja tam widzę, chyba już koniec, jesteśmy tak bardzo wysoko. Dobra, wiesz co, Pimpek, dawaj na trzy, dwa, jeden i skaczemy!
Tak, ja też skoczyłem, tylko czemu twój samolot ma takie przyspieszenie?
Wow, wow, wow. Tak jest, dobra, w tym momencie lecę jako ten samolot i zobaczcie, jak bardzo daleko. I chwileczkę, ja chyba cię przegoniłem na sto procent, nawet nie wiesz, gdzie ja jestem.
O, ja tylko widzę jakieś chmury, ale nie, ja i tak jestem już mega nisko, aż otworzyłem nawet spadochron.
Wow, wow. O, o. Tak, ja już otworzyłem spadochron, ale bardzo daleko i wiesz co, wydaje mi się, że można gdzieś dolecieć, już tam coś widziałem w oddali. Teraz dokupię sobie na maksa tych pięter, bo nawet chcę być na samym końcu jako najlepszy gracz w tej grze.
Przecież to będzie za mocne, ty już je kupujesz za czterysta robux, to jest zdecydowanie za dużo.
O, nie! Czekaj chwilę, potrójny samolot to jest więcej niż ja mam. Dobra, wiesz co, Pimpek, to by było chore, ale chyba to zrobię. tysiąc siedemset robuxów, kupuję to.
Ty oszalałeś, jeszcze jeden taki samolot, ale ich jest coraz więcej i one wyglądają tak potężnie.
O, ho, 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 ho. Tak, i kupię sobie nawet plus pięćdziesiąt pięter. Dobra, teraz muszę skończyć tą grę, nie ma takiej opcji. Wydałem tutaj chyba już z pięć tysięcy robuxów, tak mi się wydaje.
To jest za dużo, masz czterysta pięter więcej, to już się serio nie da, ale wiesz co, nie obchodzi mnie to, mi się wydaje, że teraz cię prześcignę.
Jak to prześcignę? Zobacz, ty masz dwieście trzydzieści, ja mam czterysta trzydzieści tych pięter. Dobra, trzy, dwa, jeden i skaczemy, tak, muszę polecieć jak najdalej!
Tylko że twój samolot jest o wiele szybszy od mojego, czemu mój tak szybko nie leci?
Ho, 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 ho. I bardzo dobrze, patrz, to są potrójne samoloty i chwilę, ja nawet nie wiem, jak ja tutaj cisnę, Pimpek, może tu będzie jakiś inny świat, ty mi się kamera zaczyna trząść.
A mi też, tylko że ja już lecę pod chmurami, a ty jesteś w chmurach?
O. Tak, już przyleciałem pod nimi, dobra, i w tym momencie chwilę chyba ląduję i widziałem cię, ty byłeś gdzieś tam dalej, a nie, to był mój rekord i chyba nie da się już dalej polecieć niestety.